Okazało się, zmieniłem tłok, kompresja ładna, 8 barów, dalej to nie paliło. Ledwo tam z wiertarki, co się okazało, cylinder, pomimo że miał sygnatury KT, kontroli technicznej, była to podróbka chińska. I tu po ekspertyzie rozcięciu tulei kanały poprzesuwano ponad 3,5 mm do góry wszystkie, już średnicę nie liczę. Ten jest oryginalny, ten jest chiński zamiennik. O, widać gołym okiem różnicę. No i przesunięcie wszystkie do góry o 3,5 mm, fazy rozrządu pozmieniane całkowicie. I po założeniu oryginalnego komarek zaczął chodzić.
No i ten już jest złożony, oryginalny.
Tak, ten oryginalny do sprzedania.
I taki do sprzedania oryginalny po remoncie ile kosztuje?
On jest na oryginalnych częściach, na oryginalnym wale, oryginalnych uszczelkach. Cylinder jest nominalny albo po szlifie. Tłok jest oryginalny, pierścionki oryginalne, dwójka za niego. Wsadzać i jeździć. Co do gaźnika nie mam pewności, bo tam trzeba było w ramę wsadzić, pojeździć i tak dalej.
2000?
Tak.
No to jak na komara to sporo.
No ale wszystko oryginał, teraz za cylinder nowy trzeba dać z 500. Zregenerować wał 300.